Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób połączyć Google Merchant Center z kontem Google Ads. Zapraszam na odcinek. Cześć, cześć. W ostatnim odcinku utworzyliśmy sobie Merchant Center od Google'a, a teraz pokażę Wam, w jaki sposób je dodać do, połączyć z kontem Google Ads, tak aby umożliwić tworzenie kampanii płatnych produktowych. Dobrze, więc przechodzimy sobie do naszych ustawień i do zasobów, do menadżera danych. Przepraszam, coś tutaj mnie zamuliło. Tutaj mamy nasze podpięte usługi do tego konta. Możemy to zrobić z tego poziomu, możemy sobie też dodać usługę tutaj. Klikamy sobie w Merchant Center. Polecam to połączyć przez Business Managera. Jeżeli macie to jakby w ramach jednego, jednego konta, no bo wtedy po prostu kilka rzeczy zostanie zintegrowanych w tym samym czasie. Można to oczywiście też połączyć z Merchant Center. Na moje potrzeby to nie jest teraz aż takie istotne, więc pokażę Wam, jak to zrobić. On tutaj automatycznie nam wykrywa ten Merchant Center, który jest podpięty do tego maila. Możemy też wysłać prośbę, czyli możemy poprosić kogoś o udzielenie nam dostępu właśnie do, do swojego konta biznesowego, żeby to dodać do, do produktów. Mamy następnie tutaj kwestię jakiegoś udostępniania danych, no jakby to są kwestie, które są naturalne, czyli że Google Ads będzie mógł korzystać z, z informacji o produktach, które są dodane do Merchant Center. Klikamy sobie tutaj prześlij. Jest właściwie informacja, że już jest połączony, więc będziemy mogli tworzyć kampanie produktowe, korzystając z tych produktów, które są dodane do właśnie naszego konta Merchant Center w tym przypadku. Więc tak się to łączy. Jak widzicie, już tutaj się pojawiło, że mamy dodane jedno konto produktowe i będziemy mogli sobie tworzyć kampanie też produktowe. Dobra, wielkie dzięki za dzisiaj. Zaraz będziemy dodawać produkty do naszego feedu.